Potrzebuję nożyczek do otwarcia paczki. Kładłam je gdzieś tutaj. Dziwne. Ale jestem głodna. Otworzę ją bez nożyczek. Sam, płatki się rozsypują. Gdzie jest taśma?
A bo ja wiem, w jakim kolorze zrobić dach? W zielonym. Dziwne. Na pewno miałem zielony marker.
Ty wziąłeś wszystkie spinacze? Jeśli nie zepnę paczki, zjesz owsiankę na śniadanie.
Nie, musimy znaleźć spinacze!
Jakby zniknęły.
Tutaj nie ma.
Ech. Dlaczego zniknęły?
Ech, może dlatego, że nie mogą usiedzieć w jednym miejscu?
A może dlatego, że nie mają swojego domku? Cześć! Dzisiaj zrobimy domek dla ołówków, długopisów, spinaczy, karteczek i zeszytów. Dzięki niemu szybko je znajdziemy. Będzie potrzebne kilka części tektury w różnych rozmiarach. Pomalowaliśmy je wcześniej z Samem. Patrzcie! Duża część będzie bazą, a mniejsze ścianami.
Sue, do czego ci taśma, skoro masz mnie? No i płatków nie było aż tak dużo.
Zjadłeś wszystkie płatki?
Nie złość się, mam coś dla ciebie. Było na samym dole paczki.
Jakie ładne! Ozdobimy nimi domek. Ściany domku są gotowe. Teraz zaczniemy robić bazę. Przydadzą się te kawałki z tektury.
Więcej tektury?
Domek nie może mieć tylko dwóch ścian.
No tak, racja.
Weźmy wszystkie części i sklejmy. O tak.
To wygląda jak tron. Dla mnie króla wszystkich szlamów.
Nie, wasza wysokość. To baza biurowego domku. Teraz potrzebujemy...
Niech zgadnę, tekturę.
Tak, ale zrobimy z nich główną część domku. Wkrótce włożymy tu szufladki. Łatwizna. Nanosimy klej i przykładamy tę część do bazy.
Co mam robić? Pociąć coś?
Tak, znajdź część z trzema narysowanymi kwadratami i wytnij je.
Się robi.
Świetna robota, Sami.
Wejdzie tu jeszcze jedna szufladka.
Okej, zróbmy z niej miejsce na zeszyty. Sam zawsze narzeka na tekturę, ale świetnie wycina. Można tu włożyć zeszyty i notatniki. Teraz zrobimy rozkładaną ściankę. Najpierw kleimy paski. Dzięki nim ścianka będzie elastyczna. Za chwilę zobaczycie. Teraz nieostrą częścią nożyka musimy narysować linię wzdłuż tej części, żeby łatwiej było składać. Uważajcie z nożykiem. Tutaj łatwiej będzie kleić, bo używamy kleju w sztyfcie, a nie gorącego. Nie musicie się spieszyć. Dzięki temu nie będzie bałaganu.
Zrobiłem już dolną część ścianki.
Dzięki, Sam. Ten pasek przyklejamy od spodu. Dwa następne idą tutaj. Składamy papier i przyklejamy tutaj. Przytrzyma ściankę. Pozostaje tylko ją przymocować. W następnym kroku będą potrzebne bloczki z rzepami. Dzięki nim łatwiej będzie otwierać ściankę.
Wiesz, Suzy, że łopian był inspiracją dla stworzenia rzepu?
Zaskoczyłeś mnie! To naprawdę interesujące.
Jestem świetny, wiem.
Wszystko to?
W końcu znalazłem je w płatkach.
Aha, tak. Wkrótce ich użyjemy. Mam dla ciebie zadanie.
Jestem gotowy.
Przyklej to do kawałków tektury.
Się robi.
Ja w tym czasie przykleję te kawałki korka. Jeszcze nie używaliśmy go w naszych pracach.
Mistrzu sam skończył.
Super! Proszę bardzo. Teraz domek będzie kolorowy.
Jakie pranie będziemy tu wieszać?
Nie będziemy. Te spinacze mogą przytrzymać na przykład karteczki z przypomnieniami.
Puf, mnie nie trzeba o niczym przypominać. Wszystko pamiętam.
Zapomniałeś, gdzie był zielony marker.
Wcale nie. Po prostu nie miał domu i sobie spacerował.
Pora temu zaradzić. Sam przynieś swoje markery.
Stwierdziłem, że długopisom też trzeba domu.
Proszę. Teraz i długopisom, i markerom będzie to wygodnie. No i łatwo będzie je znaleźć.
Idealnie.
Zrobimy też dla nich podpórkę, żeby nigdzie nie odjechały. Będzie ładnie i bezpiecznie. Jeszcze jedna i gotowe. Otwieramy ściankę. Patrz, jest miejsce nie tylko na długopisy i markery.
Kurza twarz! Nie będziesz musiała szukać nożyczek i żadnej owsianki na śniadanie.
<laughs> To prawda. Tutaj wstawiam przegródkę i...
Juhu!
Co ty kombinujesz?
Chcę wziąć udział w turnieju skoków przez przeszkody.
Wiesz chyba, że to dla koni, prawda?
Przebiorę się za mistrza. Iha!
Zrobimy dużą półkę, żebyśmy mieli miejsce na taśmę ozdobną. Czas na drzwiczki w ściankach. Wystarczy nanieść klej i przykleić kawałek papieru. Przyczepiamy drzwi do ścianki i to samo robimy z drugimi.
Zrobione! Super szlam zawsze gotów.
Jesteś genialny! Przyklejamy. Przynieś proszę kolejną szufladkę, a ja w międzyczasie zajmę się tą. Przyklejamy do drzwiczek.
A do czego nam te szufladki?
Jak już mówiłam, przydadzą się na taśmę ozdobną do naszych prac. Bomba! A tutaj włożymy kleje. Wszystkie będą w jednym miejscu.
Widzicie dzwonek? Szybciutko klikajcie, żeby nie przegapić nowych filmików.
A tu będą karteczki samoprzylepne. Możemy coś na nich napisać albo porysować. Przyda się kolejna naklejka. Domek będzie jeszcze ładniejszy.
I praktyczne.
Zgadza się. Możemy przyczepić rysunek. Ale ładnie. Nie zatrzymujmy się.
Ale dziwny, przezroczysty papier.
To nie papier, tylko osłonka. Ale po części masz rację. Można po niej pisać markerami.
Polubcie ten filmik, jeśli nie wiedzieliście, że osłonka może służyć i do tego.
Teraz zrobimy rozwijaną szufladkę na różne papiery. Oznaczyłam tekturę kropeczkami w odległości 1 cm od siebie. Tutaj ważne są proste linie. Rysujcie je nieostrą częścią nożyka. I uważajcie, nigdzie nam się nie spieszy.
Sue, wyglądasz jak chirurg.
Musimy być precyzyjni. A teraz składamy papier w harmonijkę. Musimy w ten sposób złożyć dwie kartki papieru i przykleić do siebie. Używajcie kleju w sztyfcie. To będą ścianki w szufladce. Przydadzą się jeszcze dwie takie.
Zrobiłam tęczę. Klikajcie kciuka, jeśli też ją lubicie.
Oj, Sam. Tęcze pojawiają się wtedy, gdy słońce pada na krople deszczu. Ale przykleimy te kartki do harmonijek. O tak. Widzicie? Ale Sam ma rację. Wyjdzie nam tęczowa szufladka. Wreszcie szufladka jest gotowa. Wkładamy harmonijkę. Ale kolorowy folder nam wyszedł. Teraz dodajemy ściankę, żeby nic nie wypadło z szufladki. Inaczej będzie na nic. Jak już pewnie zauważyliście, korzystamy z kleju w sztyfcie, a nie z gorącego. Nie powinno się kleić cienkiej tektury lub papieru gorącym klejem. Jeszcze kilka szczegółów. Gotowe! Coś nie tak, Sami?
Przyniesiesz marker? Poczaruję trochę.
Dobrze. Sam, czemu ty? Ale super! Możemy zaplanować cały tydzień. Chyba lubisz karteczki samoprzylepne.
Dlaczego tak uważasz?
A oto i nasz piękny domek na przybory biurowe.
Wygląda genialnie.
Pewnie, tutaj są przestrzenne szufladki.
A tu specjalne miejsce na naklejki i inne fajne rzeczy.
Tutaj znajdziemy taśmy i klej.
Teraz już nigdy nie zgubię markerów i długopisów. Hurra!
Polubcie ten filmik, jeśli podoba wam się organizer i spróbujcie zrobić go sami.
Powodzenia w pracy i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z filmami. Pa, pa!